Hej, hej! Cześć, witajcie na naszym kanale Wiosenni T V. Nagrywając z rękokija, witam się dzisiaj z wami ja. Tajemniczy głos, który zawsze słyszycie w każdym naszym odcinku. To nie jest tylko tajemniczy głos, to jest prawdziwa osoba. Prawdziwa osoba z krwi, z kości, z mięśni i z tłuszczu. To ja, Paweł, tata tych oto dwóch raptorów.
Ja, ja. Hej!
Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego stycznia. Jest to święto wszystkich Legomaniaków. Albowiem dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Klocków Lego! Jej!
Jej! Fargowałem.
Dzisiaj nawet nasze żony nie mają prawa nam nic powiedzieć, jeśli będziemy chcieli pogrzebać w kupie klocków.
Ale fargowałem.
Dzisiaj, panowie, możemy. Jej! Jak wybraliśmy spędzanie dzisiejszego dnia? Otóż będziemy grać w gry. W Lego gry. Padło, jak widać, na Batmana. A to dlatego, że dzisiaj zrobimy dla Was lightową, bez spiny recenzję najnowszego magazynu Lego Batman. Zapraszamy!
Tak.
Otworzymy folię i zobaczymy, co tam jest w środku. Który pierwszy otwiera?
Ej, ja!
No to dalej. A pomożesz mu, Gabrielu?
Tak.
I jeszcze ja, jeszcze ja. No dalej, dalej.
O, mamy! Ja też mam.
A pokaż na chwilę. Mamy taki oto Batmobil. No i gazetka. Numer jeden na ten rok. No jest z nami od kilku dni. Na okładce Batman, Flash. Ciekawe, co w środku. To to zawsze?
No.
No to szybki przegląd.
Ej, a ja chcę.
Czyli mamy... No, przeglądamy.
Nie zobaczyłem na tutaj.
Nie zobaczyłeś?
Mm. A co to jest?
Gorilla Grodd i Killer Croc.
A co to jest zły?
No bo on jest zły, to jest Wolf.
A on też jest zły.
W środku mamy zestawiki, spis treści, zabawka, no i standardowo te wszystkie łamigłówki.
Komiksy.
Czytamy? Czy tylko przeglądamy szybko?
Ej, oglądamy.
O, Robin będzie.
O. Nie. No.
A to ciekawe.
A co to jest?
Nie mamy, nie mamy tej figurki. Ignacy, za chwilę będziemy, później będziemy przeglądać. Poczytamy. Teraz szybko przyjrzymy.
Mm.
<laughs> Czy to jakiś defragmentator?
No chyba.
<laughs> O, instrukcja naszego samochodu.
No.
Mhm.
Jest napisane, z ilu części się składa.
No.
O, nie widać, ale zrobimy tak, żeby ktoś jak będzie chciał sobie kiedyś go złożyć, pokażemy mu instrukcję krok po kroku, co należy wykonać. Ło, jeszcze tu dalej jest. Ej, trochę jest tych klocków tutaj do złożenia, nie?
No.
Ciekawe, jak się będzie prezentował, jak go złożymy.
No.
Tutaj dwa najlepsi kumple.
Ale i jeszcze, jeszcze ten.
<laughs> No, to jest Joker.
Um,
Ah, Flash. Lubię Flasha.
I jeszcze tutaj Superman i...
Supergirl.
No.
Mhm. Tu recenzja, yy, recenzja. Okładka innego magazynu.
Jeszcze, jeszcze tam jest.
No, tak, było też. No, standardowo planszówka.
O.
Też sobie pewnie zagramy. Dalsza część komiksu. O, mister Freeze też się znalazł. No proszę, proszę, proszę.
No. I, i on.
No, kółka, <laughs> he, kółka.
Kółka. I, i jest.
Nie, Batmobil. A to jest ten Batmobil z tego z dwudziestolecia, co były zestawy. Też mamy ten Batmobil, nie wiem, może kiedyś zrobimy o nim recenzję. Kto to tu jest?
A,
Kto to może być?
Ym, może pingwin?
Może pingwin? Ręce jak doktor Octavius.
No właśnie.
<laughs> A co w następnym magazynie? Batman.
Batman z, ze skrzydłami i chwytałkiem?
Ale ciekawe te skrzydła, nie?
No.
I jeszcze tam jest, jest.
No jakimś hakiem. Dobra, Ignacy, od, o, pokażesz jeszcze chwilę. O, dzięki bardzo, żebyśmy zobaczyli jeszcze raz Batmana. No znowu kolejna figurka Batmana.
Okej.
My tych gazetek z Batmanem nie kupujemy, bo figurek z Batmanem mamy dużo.
I jest. I jeszcze.
A tu jest takie fajne, bo jest coś nowego. Nie Batman, tylko Batmobil. Mały, bo mały, ale zawsze to Batmobil coś innego niż figurka.
I jeszcze dinozaur.
I też najnowszy numer magazynu
Jurassic World.
Dinozaur.
Dinozaury z Lego. A w nim kolejny Raptor. No i jeszcze nowe karty Ninjago. No to teraz będziemy go składali.
Okej, ja szukam. Witaj, Batmanie. Montaż skończony, pojazd gotowy.
Ale jak się okazało, to nie jest ten Batmobil z komiksu. Znaczy to jest tego komiksu, ale to nie jest ten, który mu się rozsypał. Bo w tym momencie Batman brał udział w wyścigu ze Złolami, który troszeczkę przeszarżował, zrobił pyk, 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 pyk i zbudował ten oto zdalnie sterowany Batmobil, który prezentuje się tak.
Ty znowu.
I dzięki temu Batman wygrał wyścig i odzyskał biżuterię od złoczyńców. Brawo, Batmanie!
Na ciebie można liczyć.
Co my wiemy o tym Batmobilu? Sam Batman mówi, że opony są przyczepne i super szybkie, idealne do... idealne na ulicę.
Gotham City.
Ekwipunek jest gotowy po aktywacji systemu. I są to te dwa tryby ataku. Z jednej strony i z drugiej strony. Dwa pistolety. Jak tam konstrukcja? Konstrukcja jest naprawdę całkiem, całkiem fajna.
Fajna.
Fajnie zachowana linia samochodu. Z przodu mamy jakby jakiś taki muscle car, potężny silnik. Z przodu też jakby taki duży grill, taki malutki czołg. Z tyłu też mamy fajny czarny spoiler, dwa duże wydechy. No ten samochód się prezentuje całkiem, całkiem fajnie. Silnik odrzutowy i Batman nam mówi, że dzięki tej, temu odrzutowemu silnikowi maksymalna prędkość tego zdalnie sterowanego Batmobilu wynosi trzy tysiące kilometrów na godzinę.
Tysiąc na godzinę.
Wow! Ogólnie ten samochód prezentuje się naprawdę fajnie, taki pancerny Hot Wheels.
No.
My Wam szczerze go polecamy. Jesteśmy zadowoleni. Także pędźcie do kiosku i kupcie. Jeśli podobał się Tobie dzisiejszy odcinek, to nie zapomnij dać łapki w górę. I druga ważna rzecz. Jeśli lubisz nas oglądać i podobają się Tobie nasze filmy, a jeszcze tego nie robisz, to włącz subskrypcję. Dla Ciebie to jest tylko jedno kliknięcie, a nam to daje niezłego kopa. Oczywiście pozytywnego, do dalszej pracy. I jeszcze trzecia ważna rzecz. Napisz nam w komentarzu, jak Ty spędzasz dzisiejszy Międzynarodowy Dzień Lego. Ja mam nadzieję, że któryś z chłopaków nami jeszcze dzisiaj pada i będę mógł sobie chwilę popykać. A jak nie, to zawsze mi zostaje Batmobil do zabawy. Albo może zbuduję sobie podjaskinię? W każdym bądź razie, dzięki, że byłeś dzisiaj z nami w naszym odcinku. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Hej!
Narka!